Jadę sobie tak na spontanie, stwierdziłem, że nagram vloga, bo sporo drogi przede mną. <laughs> Sporo drogi. Znaczy jakieś pół godzinki drogi przede mną, to stwierdziłem, że sobie coś tam nagram. Temat przyszedł mi tak naprawdę bardzo spontanicznie, po tym jak mi gościu zajechał drogę właśnie. I kurde, ja mam szczęście, że mam wyłączoną kamerę. Miałem takie szczęście. Ale trudno, no nie zawsze ma się tą kamerę włączoną. Nie wiem, kurde, ile musiałbym baterii i kart pamięci wozić, żeby mieć zawsze tą kamerę włączoną. No i sprawa wygląda tak, że mi coś, kurde, tutaj świszczy, gwiżdże, smyra mnie. A tak w ogóle to się nie przywitałem. Cześć, witam was bardzo serdecznie, ja jestem Mikkser. No, takie moje standardowe przywitanie. I co ja mógłbym powiedzieć? Co ja chciałem powiedzieć? No jechał sobie taki ziomeczek, był zakręt i nie pamiętał, żeby zostawić łapkę w górę i subskrypcję, bo ja zapomniałem tego powiedzieć. Także zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Po tym filmie możecie powiedzieć, co sądzicie o takich ludziach. Kurde, gościu jedzie w zakręcie, ale już z daleka go wypatrzyłem, co on robi. No a co on mógł robić? Ścinać ten zakręt. I to tak ścinał, że prawie jechał całym moim pasem. Ja już go widziałem z daleka, dlatego przytuliłem się prawej strony, tak o, tak jak tutaj teraz się przytulę tej linii ciągłej. Tak blisko tutaj jechałem, a gościu mnie w ostatniej chwili zobaczył i szybko spanikował i odbił na prawą. No, nie ścinajcie tego naprawdę. <laughs> Nie, chodzi mi o to, że moim zdaniem, kurczę, nie powinno się ścinać zakrętu, nawet jeśli nic nie jedzie, ponieważ wtedy mam wrażenie, że wyrabiają nam się takie nawyki. Czasami można czegoś nie zauważyć i myślę, że można sobie narobić nieprzyjemności. No, także polecam wam z tym mocno, mocno uważać, z tym ścinaniem zakrętów, jak zdałem prawo jazdy, bo teraz trochę też niestety polubiłem ścinanie zakrętów, jak nic nie jedzie. To, co robiłem po 18, jak zdałem prawo jazdy, często dużo osób się ze mnie śmiało, no Marcel, kurde, czemu ty tak jedziesz po szerokości tego zakrętu? Nie zetniesz go ani trochę. No, po prostu poznawałem ten zakręt, nie ścinając go i nie wyrabiałem sobie takiego nawyku ścinania zakrętu, gdzie kiedyś przez przypadek mógłbym komuś zrobić krzywdę, no. Także no polecam tak jeździć i tyle. Co u mnie dobrego słychać? Może kurde coś powiem takiego for fun. Jadę sobie teraz do domu. Jestem bardzo, bardzo, bardzo głodny. Oj, panie tą audiczką. Nie zauważył mnie pan, bo się pan cofnął z powrotem. No ja jednak czarny motocyklista to mało widoczny motocyklista. Dlatego trzeba uważać. Kurde, ja jestem dzisiaj tak bardzo głodny, powiem wam, bo jedyny mój dzisiejszy posiłek to była... Ukroiłem sobie kawałek bagietki, przeciąłem na połowę, tą połówkę posmarowałem masełkiem <laughs> i położyłem szyneczkę i to był mój jedyny posiłek. Dzisiaj jest godzina 16:30. Ja nie mogę. Jestem głodny, bardzo jestem głodny.
No i co, jadę sobie coś zjem w domu. Już tak for fun pogadam. For fun. Tak luźno. O! Co ty tym Seatem bokiem leciał, czy ja? Dzisiaj jest bardzo przyjemny dzień do jazdy, ale nie do postoju. Zdecydowanie nie do postoju. Tak chwilę postałem, to był jakiś dramat, kaplica i w ogóle i w szczególe tak się grzałem masakrycznie, że to jest poezja. Ale wreszcie jadę, mogę się przewietrzyć trochę i jest mi o niebo, niebo przyjemniej. Żeby sobie na traskę skoczyć? A, na traskę może sobie skoczę. Nie chce mi się przez te zabudowane tam jechać. To może będzie trochę szybciej. Tirów nie ma, bo niedziela, to można sobie pozwolić. Co ja nie mogę? Tylko kurde, teraz będę jechał z dużą prędkością i obstawiam, że możecie mnie troszkę gorzej słyszeć, ale przynajmniej to będzie test dla mikrofonu. O nie, w co ja się wpakowałem? Tutaj stoją. Tutaj stoją. A to nie policyjna Skoda za mną? Nie. Już się wystraszyłem, ale tak podejrzanie za mną jechało. Może mogłem tam jechać. Dobra. I tak omijałem sobie ronda, którymi musiałbym jechać, a wam pokażę może nowe okolice, a nie ciągle to samo. Tutaj mamy stację kontroli pojazdów, nie wiedziałem o tym, ale już wiem. Tutaj tir, chyba parking. A tu samolot, o, samolot. No bo właściwie to jesteśmy przy samym lotnisku Rudniki. Tutaj obok jest lotnisko Rudniki, startują tam samoloty i tym podobne rzeczy się dzieją. Aeroklub tutaj jest mały, takie awionetki i tym podobne rzeczy latają. To pierwszeństwo pan ma. <laughs> Się pan wystraszył, a pan pierwszeństwo ma. Może nie zauważył po prostu, ale dobrze, że czujny pan jechał. Ale w dziury wpakowałem. O nie, ej, mam nadzieję. Nie no, to dawno chyba było, także już chyba asfalt tam położyli i nie będę jechał dziurami. Częstochowa jak zamazany. To ty... Nie przeczytałem, co to. Jak ktoś przeczytał, zatrzymam wam. No może się sobie zatrzymam, wy sobie możecie w sumie zatrzymać.
I możecie napisać mi, co tam pisze w komentarzu. O kurde, tutaj była tak dziurawa droga, a teraz jest piękny, nowiutki asfalcik. Ja nie mogę, ale pięknie. Uwielbiam nowy asfalcik. Kurde, to jest taka przyjemność, jak się jedzie po takim świeżo położonym, wylanym asfalcie. Nie wiem jak dla was, ale dla mnie to jest coś pięknego. Jak widzę, że te studzienki nie są pozapadane, jak kurde nie ma żadnych poprawek na asfalcie. Jak ja lubię jeździć takim asfaltem, to jest po prostu poezja. To tak jakby się z jakiegoś malucha przesiąść do takiego Mercedesa, jak się wcześniej, jak się jedzie takimi dziurami, takimi fest dziurami, to jakbyśmy jechali starym jakimś maluchem i kurde wsiedli do takiego nowego Mercedesa, czy tam BM-ki, czy czegokolwiek nowego. No, trochę takie odczucia, ale lubię, lubię nowy asfalcik na drodze. Czy to jadę motocyklem, czy samochodem. Ale chyba no, nie ma osoby, która by nie lubiła ładnego, gładziutkiego asfalciku. Chyba każdy lubi. Jeżeli ktoś jest kierowcą, no chyba że ktoś nie lubi, no to napiszcie, jestem ciekaw, czy takie osoby też są. Kurde, a mnie dalej coś tutaj... Jakiś włos mi się musiał w kasku, kurczę, zatrzymać. O, tutaj w lewo, kiedyś jak byłem młody, to tam za mną jest taka droga, którą można dojechać do lotniska Rudniki. Znaczy to jest taki wjazd od tyłu, ale bardzo fajny. Znaczy bardzo fajny. Można było sobie tam wjechać na taki oddzielony od pasa startowego pas, na którym nic się nie działo. No i tam często jacyś stanterzy byli. Jest tam trochę moich filmików starych z tamtego miejsca. No i zdarzało się tak, że organizowaliśmy tam zlot, ale jak to wiecie, bywało się młodym i głupim, niektórzy wjeżdżali na pas ruchu, nie ukrywam, że mi się pas ruchu, na pas startowy, nie ukrywam, że mi się też to zdarzyło, ale nie wjeżdżałem, jak widziałem jakieś samoloty i tym podobne rzeczy. No ale niektórzy wjeżdżali na potęgę naprawdę. Ja też tego nie pochwalam, bo głupotę robiłem, wiem. Przepraszam. <laughs> Ale kurczę, poza tym wjeżdżanie na pas ruchu, to tam jest takie fajne miejsce, gdzie można naprawdę poćwiczyć sobie dużo rzeczy i jest fajnie. O, z prawej strony trzeba przepuścić, kurczę, trzeba uważać na te skrzyżowania. Ja mam nadzieję, że film wam się podobał, jeżeli tak, to zostawiajcie łapki w górę, będzie mi niezmiernie miło. Nie no, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał czerwonym przyciskiem. Napiszcie, co sami myślicie o tej sytuacji na początku filmu, o której wam mówiłem. No i piszcie, co chcecie w tych komentarzach, lubię czytać <laughs> komentarze. Nie zawsze odpowiadam, nie zawsze mam czas, nie zawsze mam jak.
Ale lubię zawsze poczytać, także śmiało możecie pisać. Bądźcie pewni, że póki co nie mam tyle komentarzy i każdego komentarz czytam. <laughs> No, także no czasami może mi się jakiś tam pominąć, nie zauważę, że dostałem czy coś. Także no czasami się zdarza, ale to mało który. Także dzięki, że oglądaliście, zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał i bądźcie na bieżąco z nowymi materiałami. Trzymajcie się, cześć!